Proszę mi powiedzieć, czym taka młodzież powinna się kierować e, przy wyborze e, zawodu?
Przede wszystkim stawiamy na zainteresowania. Zainteresowania, umiejętności, temperament, cechy charakteru, czyli cały potencjał osobowościowy, który znajduje się w człowieku. To jest podstawa, bo nawet jeżeli ktoś wybierze zawód, który obecnie jest zawodem bardzo niszowym, może niekoniecznie popularnym, to jednak będąc dobrym specjalistą, kierując się tymi zainteresowaniami i uzdolnieniami, na pewno pracę znajdzie.
A kiedy ym, młodzież powinna zacząć myśleć o tym, jaki zawód wybrać?
No myślę, że teraz y, przy obecnych zmianach, o zmianach i podstawy programowej w szkołach, y, czas gimnazjum to jest czas dobry. Są nawet głosy, czy nie wprowadzić doradztwa zawodowego już wcześniej, do końcowych klas szkół podstawowych. Dlaczego gimnazjum? Dlatego, bo pierwszy taki etap wyboru to jest czy szkoła średnia, czy szkoła zawod- kształcąca już bezpośrednio w zawodzie. Jeżeli ktoś wybiera szkołę średnią, czyli technikum lub liceum, również musi mieć świadomość tego, jakiego zawodu będzie się chciał uczyć i co będzie chciał robić w życiu, przynajmniej na swoim starcie życiowym. Dlatego, bo pojawiają się rozszerzenia przedmiotów, które już później procentują w postaci egzaminu maturalnego, który jest bezpośrednio wstępnym egzaminem na studia. Także czas klasy pierwszej, pierwszej liceum to już jest ten czas pierwszych decyzji zawodowych. W związku z tym w gimnazjum już należy podjąć e, pierwsze próby właśnie związane z wyborem zawodu.
A czy taki wybór jest na całe życie?
Nie. Badania obecnie pokazują, że co najmniej pięć sześć razy zmieniamy w swoim życiu pracę. Już nie ma takich ludzi, którzy po pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć lat pracowali w jednym zakładzie pracy, na jednym stanowisku. W związku z tym, że świat kręci się trochę szybciej, więc tak samo zmieniają się zawody. W każdym zawodzie należy się rozwijać. Zwiąże się to również ze zmianą stanowiska, czy nawet ze zmianą całkowitą, prze-, przekwalifikowaniem. Są zawody, na które już nie ma też zapotrzebowania, a ktoś wyuczył się. Jest też powrót do zawodów, które były zawodami ginącymi, jak na przykład kowalstwo artystyczne. I ludzie zmieniają, zmieniają zawód, nie dokonują już teraz wyborów na całe życie.
Kiedy młoda osoba staje przed wyborem studiów, jakie powinna sobie zadać pytania?
Przede wszystkim to, co chcę robić w życiu po tych studiach. Oczywiście studiujemy po to, żeby się rozwijać, ale dobrze by było też zastanawiać się, co będzie dalej. Kiedy już te studia skończę, jeszcze raz mogę powtórzyć, w czym jestem dobra, w czym jestem dobry, jak, jak, jakie obszary nauki, wiedzy chciałabym zgłębiać. To jest bardzo istotne.
Wspomniała pla- Pani o planie rozwoju, planie zawodowym. Czy warto taki plan stworzyć?
Tak, na pewno warto sobie przemyśleć, co chciałabym, czy co chciałbym robić w czasie studiów, jak wykorzystać dobrze ten czas, przede wszystkim na okres tych pierwszych trzech lat, potem może jeszcze dodatkowych dwóch lat, dwóch lat studiów, żeby nie tracić czasu, nie marnować go na rzeczy niepotrzebne. No, życie studenckie jest bardzo ważne, więc możemy się bawić, ale też dobrze by było sobie oplanować taki własny plan rozwoju. Oprócz tego, co jest w programie studiów, to jeszcze bardzo ważne jest, niezależnie od tego, ile mamy praktyk obowiązkowych, warto też jeszcze zaplanować dodatkowe praktyki. Bardzo też liczy się i firmy, instytucje bardzo to lubią, osoby, które działają w kołach naukowych, więc od początku, nawet już od pierwszego roku studiów możemy się angażować w takie dodatkowe aktywności, które dają nam też dodatkowe umiejętności, kompetencje, ale dzięki temu też poznajemy ciekawych ludzi, którzy są dla nas inspiracją.
Gdyby Pani mogła powiedzieć w kilku zdaniach, jak od podstaw stworzyć sobie taki plan zawodowy, plan rozwoju zawodowego?
Od podstaw. Na, najważniejsze jest to, żeby w ogóle umieć sobie postawić cele. Jeżeli znacie taką metodę SMART, warto sobie albo przeczytać o niej troszeczkę więcej, albo przypomnieć. Czyli cele, które sobie stawiamy, powinny być skonkretyzowane, mierzalne, czyli żeby te cele też miały jakieś wskaźniki. Na przykład to, że chcę w czasie studiów nauczyć się bardzo dobrze jeszcze języka angielskiego. Ale to jest za mało, żeby powiedzieć bardzo dobrze. Chcę, żeby mój język był na przykład na poziomie C jeden. Żeby te cele były też przez nas akceptowane. Naprawdę chcę się nauczyć tego angielskiego. Nie dlatego, że mama mi kazała, czy wszyscy mówią, że warto, ja sama, czy ja sam chcę się tego nauczyć. Powinny być też realistyczne, czyli co mogę zrobić. Czyli na przykład jeżeli teraz dopiero zaczynam się uczyć angielskiego, jestem na poziomie A jeden, no to za rok się na poziom C jeden nie nauczę tego języka, więc trzeba to sobie umieć rozłożyć na pewne etapy. I wreszcie muszą być z terminami, czyli to, że te, ta nauka języka angielskiego do poziomu C jeden zakończy się u mnie na przykład za trzy lata. Jak będę na trzecim roku studiów, to będę znała albo znał język angielski na poziomie C jeden. I to jest baza, żeby to było ujęte w, harmo-, w jakiś plan taki, który, z którego mogę się rozliczać. To jest dla mnie podstawa. Wtedy to, to jest realistyczne i wtedy takie planowanie się udaje.